Cały czas jesteśmy przy księdze Tobiasza w sprawie jej prawdziwości. Chodzi o pewnego Jeroboama. Był mężem mocnym i możnym i widząc Salomon, że młodzieniec był przemyślny i sprawny, uczynił go przełożonym nad poborami wszystkiego domu Józefa. Bo to mówi Pan Bóg Izraelów, oto ja rozedrę królestwo ręki Salomonowej, a dam tobie 10 pokoleń. Czyli ten jakiś Bóg obiecał tutaj królestwo Salomona urzędnikowi. Chciał wtedy Salomon zabić Jeroboama, lecz on wstał i uciekł do Egiptu, do Sesaka, króla egipskiego, i był w Egipcie aż do śmierci Salomona. Gdy Salomon umarł, prawda, to królował Roboam, syn Salomona zamiast Salomona. Lecz Jeroboam wrócił się z Egiptu. Przyszedł wtedy Jeroboam, czyli ten uciekinier, i wszystko, bo ten jest na J, i wszystko zgromadzenie izraelskie, i rzekli do Roboama, mówiąc, czyli do syna Salomonowego: ojciec twój był strasznym fiutem. Przyszliśmy cię zapytać, czy ty dla nas też będziesz takim fiutem jak twój ojciec. I odpowiedział srogo: ja będę większym fiutem dla was, niż mój ojciec był dla was fiutem. I odstąpił Izrael od domu Dawidowego aż do dnia dzisiejszego. I rzekł Jeroboam w sercu swoim, czyli jak się już odłączył, i obmyśliwszy, uczynił dwa cielce złote i rzekł im: oto bogowie twoi, Izraelu, którzy cię wywiedli z ziemi egipskiej. I żeby powiązać Jeroboama z tymi cielcami, że to jest właśnie taka osoba zaraz po Salomonie. No i to się wszystko właśnie dzieje w X wieku. No i przechodzimy teraz do Księgi Tobiasza i do pojmania asyryjskiego. Gdy był pojmany za dni Salmanassara, króla asyryjskiego, gdy przez pojmanie przyszedł z żoną swą i synem swym ze wszystkim pokoleniem swoim do miasta Niniwy. Czasy tego rzekomego najazdu asyryjskiego. Salmanassar V, panujący w VIII wieku. VIII wiek, Izajasz przewiduje najazd Asyryjczyków, prawda, czyli VIII wiek, Salmanassar najeżdża VIII wiek. No i dalej mamy obok Biblię. Przeciwko temu przyciągnął Salmanassar król asyryjski. Czyli wiemy, że to ten z VIII wieku i stał się Ozajasz niewolnikiem i oddawał mu dań. Izajasz właśnie był rok śmierci króla Ozjasza. Dlaczego Księga Tobiasza jest taka ważna? W końcu, gdy wszyscy wychodzili do cielców złotych, które sprawił Jeroboam, król izraelski, on sam chronił się towarzystwa wszystkich. To jest, proszę Państwa, o Tobiaszu. O Tobiaszu za Jeroboama, czyli z X wieku, a nie z VIII, jak mówią te wszystkie inne źródła. Czyli opowieść biblijna jest sfałszowana przez niby Żydów, a niby Żyd Majewski na niewiedzy innych wyłudza pieniądze.